Siemano widzowie, z tej strony Rysioraj. My dzisiaj w Fortnite. Dzięki wam bardzo, że wbiliśmy te dwieście mocnych subów. Bardzo się z tej okazji cieszę. Ja wam jeszcze przed odcinkiem, przed samym ogólnie zaczęciem odcinka pokażę wam, co mam w ten czas na swoim koncie, co, jakie rzeczy. No i co? No i wam pokazuję. Mamy nowego skinka ma, i to jest mój pierwszy skin na tym koncie, e, czyli lodowy manekin. E, jest to seria lodu, strój styl Fortnite. E, część zestawu ś-, śnieżny manekin. No. Em, teraz wam pokażę, jakie mam plecaczki. Pierwszym moim plecaczkiem to jest oto taka gitarka. Drugi to jest, e, koktajl twórcy filmowej. Trzeci to jest bałwanek na plecach. Czwarty to jest kokardka. No i piąty to jest oto taki ładny pierożek, fajny, śmieszny. Ale ja sobie wezmę to, bo to lubię. E, teraz kilofy. Kilofy mamy takie. Mamy zwykły ten kilof, tak? Domyślnie. Mamy kameromłot. Kameromłot. Mamy taką te, też gitarkę, taką samą podobną. No i złoty, bata, ten mamy, y, katanę i zwykły. Ale ja wezmę sobie na odcinek to. Kolejne co mamy, to mamy ym, fajną lotnię, którą bardzo lubię i którą teraz wykorzystam. Kolejne, której nie używam prawie nigdy, ale to też jest nowe, więc też mówię. Mamy taką oczywiście lotnię. E, no i te już znacie. Te już znacie. I co też jest fajne, mamy skok strumieniowy, który też jest całkiem nowiutki, e, bo pochodzi chyba z wczoraj. E, więc bardzo się cieszę, bo jest to bardzo ciekawe. E, no i ma, i jest to mój pierwszy. Jest to moja pierwsza smuga. Więc to też fajnie. No i, e, no i takie są moje emotki. To ja już nie przedłużam, wy zostawcie suba i przechodzimy do odcinka. No, jeszcze raz dzięki za te dwieście subów i nie przejmujcie się, bo może być, y, zła grafika, bo coś się dzisiaj dzieje. Normalnie takiej grafiki nie mam, więc też nie wiem. Y, możecie, wiecie, to, to nie wiem nawet. To jakby, jakby nie zależy, nie możecie jakieś rady dawać, nie wiem, ale dzisiaj jak odpalałem pierwszy raz, powiem wam, Fortnite'a, to tak nie miałem, miałem normalnie. Tutaj na przykład mamy normalną grafikę, tak? E, nic się nie dzieje. Więc jakby nie, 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 nie wiem.
Dobra, jesteśmy. Co wy tu robicie, panowie? Dobra, weźmy sobie Uzi. I tutaj sobie coś tam weźmiemy. Dzień dobry. Hop. Ole, poślizg, poślizg. Co ja biorę? Pistolet, pistolet iskierki mam. Bo wiecie, jak nie macie broni, nie, nie macie nic, to tak możecie sobie postrzelać do wroga i nawet jak ma już lowa, czy ma mało H P, to możecie go tam, no patrzcie. On mało zadaje. Normalnie tak zadaje, nie? A w głowę to może zadawać, no. Uzi, Uzi zadaje tyle, no szybko bije, ale już ma buza. Ja bym sobie nie poleciał tak jak za, z, zazwyczaj, czy nie tutaj, yy, tylko lecimy sobie tutaj. Dlaczego tam? Dlatego tam, że ja tam chcę, bo nie chcę gdzie indziej, bo tam jest dużo ludzi. Tutaj jest podobno strasznie dużo ludzi. Więc lecę tutaj. Jak widzicie, mamy tą animację, ale jak, ale jak nic nie robię, to ten zegar się powoli zatrzymuje. Ja sobie kliknę równa się, więc mam teraz ciągle, że biegnę. Nie muszę tego kontrolować. Ym, ja sobie teraz to wyłączę. Ja sobie to włączę, a teraz wyłączę. Yy, to jest też fajnie, że twórcy dodali taką rzecz. Jak naciśnięcie na klawiaturze równa się, to wtedy yy, włącza nam się coś takiego, że patrzcie, teraz stoję i nie ruszam klawiatury i biegnę, bo nacisnę yy, równa się. Ale ja tego nie lubię, dlatego że jak się nagle ktoś was zaatakuje, to będziecie mieć problem. Dlaczego będziecie mieć problem? Dlatego, że jak gracz nas atakuje, to jakby, no, nie będziecie mieć jakby takiej e, trochę, e, jak skoczysz, jak pójdziesz do tyłu, jak ten. Więc nie będziecie mieć jakby takiego trochę wolności klawiaturowej, tak? No dziwnie to zabrzmiało, to prawda. Ehm, no, no wiecie, o co mi chodzi, no, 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 no fajnie, że twórcy dodali, to też jest bardzo fajna ciekawostka. Yy, mam e, tak, takiego newsa ode mnie, jakby, jakby ktoś nie wiedział, takie nowości to są u mnie, e, na przykład. E, to jest taka nowość, że mam klawiaturę i to jest też bardzo fajne. Ym, nie wiem, czy będziecie ją słyszeć, ale jak będziecie, to spoko, spoko. E, ja tu gdzieś widziałem beczki. Czekajcie, bo... No co ty robisz? Mózgu, po co przede mną uciekasz? Gdzie on jest?
On mi coś zadał? Widzę, on, on, on mi nie zadał, nie? Nic. On mi coś zadał? Nie wiem właśnie, czy on mi coś zadawał. Nie, chyba nie. On, on mi nic... On chciał siebie inne obudować, ale nie zdążył. X D. Tam, tam słyszę jakieś strzały. Podejdę, podejdę. Tam coś słyszę. Ale nie wiem... Czy ten... Tam coś słyszę faktycznie. I patrzcie, już jednego killa mamy, no szybko. Nie no, tak normalnie w sumie. Nie, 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 nie jest źle. Mamy trochę, żeby się obudować, ale też nie mamy jakoś tak za dużo. Ym, I mam radę dla Sushiego. Poczekajcie. Muszę tylko tego załatwić, dzięki. Mam radę dla Sushiego. Tutaj, jak widzisz sushi, jak tutaj czasami jesteś, to... Ym, poczekajcie, bo słyszę granat. I widzę tu gracza, który jest chyba dobry. Poczekaj, zaraz dam radę dla Sushiego, bo miałem już ją dawno mówić, ale... Słyszę balon. Tu jest balon. No gdzie on uciekł? Nie, no bez jaj, no. Słyszę go. To ja go załatwiłem tutaj jednego, ale... Tu jest chłop gdzieś. Tu jest. Ja zadaję mi stąd. Lecę za nim, co tam będę się przejmował? Niszczę mu ten balon. Nie będzie balonu, gdzie jest ten. Kurde. Niszczę mu ten balon. Trochę marnuję amunicję, ale... Chcę chociaż zobaczyć, jak to pęknie. Uuu, pękło? O Jezu, tam jest gracz. Tam był gracz. Ale mam mało H P, ale tam była też ta. Do leczenia się i...
No, widzowie, widzicie? Widzicie, jak komuś może się coś stać łatwo. Ja sobie tylko sprawdzę. dziewięć minut już trwa. Widzicie, jak komuś może się coś łatwo zdarzyć. Po drodze my sobie jeszcze zagramy oczywiście, ale widzicie, jak kogoś chcecie załatwić, nie? Na przykład jak teraz ja go załatwiłem, nie? To było auto. Jak kogoś na przykład ja teraz załatwiłem, czyli załatwiłem yy, no tam kogoś, nie? No to yy, no jakby zniszczyłem balon, no to no nie, no nie wiem, czy załatwiłem. No to na przykład i, i, teraz, i teraz ktoś mnie zaatakował za pleców, nie? To najmądrzej by było uciec stamtąd, albo zaatakować, albo, albo po prostu e, wziąć jakieś tam bandaże czy coś tam ten, nie? I co ja zrobiłem? I po prostu najzwyczajniej, co ja tu robię w ogóle? Op. I najzwyczajniej e, się uleczyć. Nie mogę z tego nic zbudować. No po co ty tutaj do mnie skoczył? Łaś. No więc zostawcie suba, nie? Jakby ja... Ja mogę robić, nie wiem, może zrobić dla was jakiś serwer Minecraft, nie? To też mogę zrobić. Jakby i ja nie mam problemu, nie? Też live'a dawno nie było. My sobie tutaj podziękujemy oczywiście kierowcy, bo to trzeba zawsze robić. Ja bym teraz sobie poleciał tutaj. E, nie wiem dlaczego akurat tam, ale tam. E, no nie wiem, nie no, po prostu tak. Chcę. Nie wiem, czy ja się wybiję, czy nie. Ale użyję sobie tego kół. Bo może mi się przydać. Chyba tak, chyba tak. Teraz tylko użyłam myszki, nie? Na przykład. To jest też ciekawostka. O, o, to, to, to widzicie, widzicie, już, już kół mi się nie przydało. Bo już poleciałem gdzie indziej. Gdzie miałem polecieć. Tam jest gracz. Nie, dobra, to są ptaszki. Jak ja mogę mylić takie rzeczy z, z tymi, z ptakami. Tylko proszę, żebym teraz na kogoś, kto jest uzbrojony, nie trafił, bo jak trafię na kogoś, kto ma już jakieś pompy, jak jakieś te... To bez pompy jest to nie. Na razie tylko... O, dobra, jakieś ity, dobra, spokojnie jestem teraz. Bo już byłem, wiecie, już, już miałem poczucie... Już, dobra, dobra, już jest dobrze, już jest dobrze. Uzi jeszcze. Uzi! Proszę państwa. Dobra, Uzi, daj mi Uzi.
Bo Uzi to wiecie, tak na blisko czasami się przydaje, bo można kogoś łatwo załatwić. A nie, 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 nie ma jakby problemu. Właśnie ochronka by mi się przydała. Też tak czasami patrzę, że tu nikogo nie ma, bo nie chciałbym od kogoś nagle dostać. Chociaż nic by mi się nie stało, bo umiem, umiem się bronić i budować. Tylko dziesięć z tego dostałem, niestety. Ue. Tam już jest ktoś. Tu muszę iść. Gdzie to jest? Tam. Gdzieś poza chyba górami nawet. Za górami, za lasami to będzie. Za górami, za lasami. Tam ktoś jest. Tam, gdzie ja patrzę, o tam. I wam poka... O nie! Nic, nic mi się nie stało. Prezent. Którego nie chcę mi się szczerze brać, ale... Ale go wezmę. O, dobra! Opylało mi się trochę. Trochę, widzowie. Nie mocno. Trochę. X D. Co to? Okej. Mam takie same, tylko że to jest epickie, no to ja to mogę wywalić szczerze. Mamy te, jak to się nazywa, co ja mogę z tym robić? Mam to założyć? I ja jeżdżę teraz. No fajnie, jeżdżę teraz. Ale ja to marnuję. <gasps> Po wodzie. Ale zarąbiście. Dobra. Teraz to ja jestem Sigmą. Jej. Nie no, real. Można przed kim tak, tak uciec. O, ale korona. To ja mam koronę? Nie, to mi pokazuje, gdzie jest korona. No tak. Nie, nie, nikt tu nie idzie. Po co ja to zrobiłem, jeśli nie wiedziałem, że tutaj nikt nie idzie? Nikt tutaj nie idzie. To jest jakiś bambol. Jakby on chciał się uleczyć, ale coś nie zdążył. Co on miał? Jabłko. Okej, to... Mogłem mu dać, żeby mnie chociaż zaatakował, ale nie zdążył. Bo ja go Uzi, wiecie, ja, ja mu, ja mu w, re, y, więcej mu zdjąłem Uzi. O.
Rozwal to. dziewięćdziesiąt, a nie sto. Smutno mi. Jest mi smutno. No daj mi jakiegoś tego losowego gracza. Tylko nie prosa, bo nie chcę walczyć z jakimś prosem. Nie, nie chcę walczyć, walczyć z szamanem. Szaman jest za mocny. Dotarłem. Mówiłem, że to będzie za górami, za lasami, chociaż że tam e, nie wiem, czy były bardziej lasy, ale chyba bardziej góry. Ale nie, jeszcze muszę iść dalej. Super. Musiałem jeszcze jakiegoś rozwalać tego typa. To mnie zwolniło o kilka sekund. Właśnie, to jest bardzo dużo. O kilka sekund mnie to zwolniło, proszę państwa. Jest tak dużo, a wy w tym czasie zostawcie suba, bo naprawdę, bo to mi się przyda. Tam słyszałam jakieś strzały. Było ich dwojga aż. Dobra, dojdę tam szybciej. No i jestem szybciej o kilka sekund. Spadam tym. Tam jakiś balon frunie, bo widzę. Też skok mam fajny. Tu, tam jakiś balon. O, ale ktoś tam się... Nie wiem, kto tam się tak nawala. O, teraz mamy stówę. Teraz mamy stu... Nie chcę do miasto iść. O nie! On ma tą broń niedobrą. Zaraz ja, ja, ja to wykończę, ale... Nie no, bez jaj. Idź se stąd. To moje pole. Kto zaatakował, ten tu zginie. Znasz to przysłowie, mózgu? I koniec. On by mnie prawie ten zabił.
Oh, Uzi moje Uzi. Nie mam Uzi. Idę tutaj na środek, gdzie to to? O tam. dwadzieścia siedem graczy, okej. Ale ja chciałem go ten. Ale on miał tą niefajną broń. On miał tą broń, wiecie, że łatwo przez nią zginąć, bo ona jakby tam tym prądem idzie, czy z czymś. No nie wiem, ale to jest jakaś ta broń jakaś dziwna. X D. Niefajna, o tak powiem. Mam tylko z tego trzydzieści, ale to chociaż trochę. Mówiąc o innych graczach, którzy mogą mieć, nie wiem, tysiąc tego. Tabletek mieć tysiąc, nie wiem, ja mam kiepskie teraz ty. Uzi mi trochę, wiecie, na blisko dawał. Tutaj może być ktoś. Trzeba iść powoli. Żeby mnie ktoś znowu nie zaatakował. Nie powiedziałem, o to, to jest też fajna broń. Ulala. O Jezu, nie pamiętam już. Nie wiem, nie wiem. Ja sobie tutaj zostanę. To jest fajnie. Tam ktoś był? Bo tu mam hotel blisko. Hotel, ho, hotel, hotel nie wiem co robi, ale hotel, mam tu hotel. To będzie mój hotel, tak. Tak, tak. X D. Nic się nie dzieje. Proszę Państwa, nic się tu nie dzieje. Nic się nie dzieje. Nuda. O, zmniejszyło się, coś się stało. Jestem gracza! Ale on może mieć sto na sto, w sumie nie pomyślałem. Czy kto, ktoś kiedyś być, być ktoś kiedyś był? Ktoś, ktoś, ktoś? Uzi! Przeładuj to wszystko. To ma trzydzieści osiem, to jest lepsze. To jest lepsze, bo to ma trzydzieści osiem. Ale się wybiłem. Ile to ma? Co tu jest? Jetpacka mamy. Chcę to zamienić na ten kolor. Jej, umiem latać teraz. Środek jest tam. A to blisko jest, to ja mogę kogoś tam też zaatakować. Tam jest ten! To jest, to jest dobre. Mi się to bardzo przyda.
Uuu, teraz mam deszczyk, deszczyk. O Jezu, spokojnie, proszę. Ale spokój, spokój, spokój. Spokój, spokój. Hej, spokój, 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 spokojnie, nie, nie, ja, ja ci nic nie zrobię oczywiście. Tylko trochę mi zdjęłaś tego, wiesz? Ale, ale masz trochę tego. I, i dzięki za amunicję, to też, to też ci podziękuję, a w sumie nie chcę mi się tego. Ocaleniec trzy, ciekawe. Chcę znowu taką. Odwołuję. Na lot, gdzie on jest? Tu jest. Ze snajpy! Ze snajpy, nie! Nie! Do hotelu! Tutaj, tutaj nie znajdzie. Dobra, widzowie, koniec tego odcinka. Dzięki, że byliście do końca, ale ogólnie to fajnie, fajnie, spoko. Ósme miejsce zajmuje, okej. Mogło być lepiej. Dzięki, że byliście do końca. Jak ktoś by do końca oglądał, zostawcie tego suba pod tym filmem i, i, i nara.